No bo nie wiem, miałeś jakieś takie sytuacje, że jechałeś na jebanym taksówku i musiał się zatrzymać, żeby się wyżygać?
Oj, tak. Och.
No to wtedy nie miałeś problemu, że będzie żyganie.
Mogę ci nawet opowiedzieć tą historię, bo była śmieszna dosyć.
Ty ludziom opowiedz.
Zresztą ty ją chyba znasz, że <laughs> kiedyś właśnie się zżygałem wręcz przez taksówkarza, a także przez dwie niewiasty, które się koniecznie chciały zabrać tą samą taksówką co ja, bo ja już czułem, że czasami też tak, nie wiem, czy masz takie uczucie, ale że jeżeli już piłeś alkoholu trochę, to wiesz, że wypiłeś już za dużo zdecydowanie, ale jeszcze nie jesteś pijany, w tym jakby jeszcze nie dotarło do twojego organizmu ta dawka, którą właśnie wypiłeś, ale jakby pijąc to czujesz, o nie, to co teraz właśnie wlewam w gardło, wlałem minutę temu, to jest to, co mnie zabije.
No. To już jest kapota. Mhm.
To jest ta strzelba, która w trzecim akcie wypali mi w mordę i będę musiał się zżygać albo umierać, chodzić na czworaka. Więc właśnie ja wychlałem tą ostatnią dawkę, wypiłem, żeby powiedzieć ładnie i oznajmiłem tam na jakiejś imprezie, ja stąd spierdalam.
Koniec imprezy.
I wtedy się przykleiły dwie niewiasty, które miały ten sam kierunek co ja na bazę, tak zwaną. No i wsiadłem w tą taksówkę i jedziemy. I ja przyjąłem taką taktykę, którą przyjmuję czasami, ale ostatnio rzadko, bo nie pijam za dużo, że trzeba, jak jest, już się robi za grubo, to trzeba odcinać bodźce, że niedużo, im więcej bodźców, tym gorzej wtedy. Więc postanowiłem, że sobie oczy zamknę. No i jadę, a jechałem, może to jest błąd, bardzo możliwe, a jechałem z przodu, bo nie wiem z jakiego w sumie powodu, ale jechałem z przodu.
To jest kurwa błąd.
Te typiary się tam gdzieś na tył, a ja byłem z przodu. No i jedziemy, jedziemy, ja z tymi zamkniętymi oczami i słyszę nagle głos taksówkarza, który zagaja do mnie: panie, jak pan chce że żygać, to ja się zatrzymam.
<laughs>
Ja mówię, tak? Aha. No i dobrze, i nic nie mówię. I jedziemy, o, czerwone, jak pan chce żygać, niech pan żyga. Ja mówię, nie, nie, to nie. Jedziemy i znowu kolejne tam światło czerwone za chwilę. Znowu czerwone, panie, jak pan chce. No to ja już wtedy otworzyłem drzwi, zżygałem się, zamknąłem i tak jeszcze...
Bez wysiadać z podniesienia dupska?
Bez. Ona profeska. Otworzyłem drzwi, zamknąłem i pojechaliśmy dalej.
Kurwa. Ale ty musiałeś mu podejrzanie wyglądać, kurwa, bo ile razy można pieprzyć o tym, że co, jechałbyś o 12 w południe i ten typ wiezie kogoś, jak chce pan wyżygać, to ty, panie, co?
Nie no, z całą pewnością wyglądałem jak gówno.
No więc się martwi o tapicerkę, kurwa.
To wiesz, jechałem tak.
No. I tam pewnie ci coś kapało jeszcze.
No później, nie, właśnie to było To było bardzo kulturalne ze wszechmiar zżyganie się, bo jakby raz, że cały czas nie straciliśmy na mnie ani sekundy, kurs nie musiał zostać, nie był zaburzony, bo to było tylko na światłach.
Mhm.
Nic nie pobrudziłem nikogo, więc jakby odbyło się to bardzo czysto i od tej strony trzeba oddać temu kierowcy profesjonalizm.
Pozdrawiamy.
Natomiast, no to już było bardzo dawno temu, natomiast czekaj, dlaczego o tym w ogóle gadamy? Bo już nie wiem.
Kurwa, nie wiem.
Nie no, nie, generalnie no nie można pić do takiego stopnia. Ciekaw jestem właśnie, czy ludzie dużo chleją na kwarantannie, jak ty myślisz?
O Jezus, kurwa, oczywiście, że tak.
Tak? Ale sami ze sobą się zachlewają, czy
Oczywiście. No nie, no na tych Skype'ach siedzą i chlają.
do monitora?
Mieszkają w grupie osób i wiesz, współlokatorzy.
No tak. I siedzą i chlą.
No i co ty tam masz robić?
Chlać.